Znalazłam taką cudowną pościel z świnką Peppą. Ciu, ciu, ciu. Okej. Hejka moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I słuchajcie, moi drodzy, dzisiejszy odcinek to jest Clean With Me. Będziemy sobie sprzątać w moim pokoju. Jeśli mam być szczera, nie jestem z tego powodu jakoś najbardziej zadowolona. Ja ogólnie bardzo lubię sprzątać, ale nie swój pokój. Jakby to jest, ja mogę wam posprzątać cały mój salon, całą moją kuchnię, ale mój pokój to jest inne uniwersum i ja po prostu, tutaj mi jest jakoś ciężko sprzątać, okej? Słuchajcie, ja nie mam takiego jakby brudu, także wiecie, nie wiem, na przykład patrzycie tu i wszędzie wszystko się wala po podłodze czy coś, bo mój pokój to jest takie typowe nie ocenię książki po okładce. Wiecie, wchodzicie, okładka, tutaj wszystko jest czysto, ładnie, patrzycie do półek, jakichś szafek i już tak ładnie nie jest. Więc słuchajcie, dzisiaj skupimy się na tych półkach. No dobra, ogólnie posprzątamy, bo jakby tutaj nawet na tej okładce mojego pokoju to wszystko się na nim prezentuje tak super. Ale dobra, słuchajcie, ja nigdy nie oglądałam takich filmików właśnie Clean With Me czy coś takiego, ale ostatnio uznałam, że to już jest po prostu nienormalne, że ja muszę naprawdę się zmotywować, bo to już przekracza ludzkie granice. Julka, ty normalnie zbierasz się od połowy wakacji. Ty jesteś jakaś ciu, ciu, ciu. I słuchajcie, ja uznałam, że sobie obejrzę na YouTubie jakieś tam filmiki Clean With Me czy coś takiego. Może mnie to zmotywuje. Szczerze mówiąc, nastawienie moje było takie, a po obejrzeniu tych filmików tak nawet się zmotywowałam, wam powiem. Dlatego dzisiaj również nagrywam taki filmik i mam nadzieję, że jeśli również macie taki problem jak ja, to może was jakoś do tego zmotywuję. Dobra, moi drodzy, jeszcze powiem wam tak informacyjnie, że w tym tygodniu na moim kanale pojawiły się dwa odcinki, słuchajcie. I tak od razu tutaj podkreślam, że to nie będzie taka moja norma, bo ja jakby, no odcinki u mnie się będą pojawiać co sobota, raz w tygodniu, ale dzisiaj uznałam, po prostu w tym tygodniu uznałam, że jeszcze chcę wrzucić dwa, jak mam taką okazję i szansę, że wiecie, że mam po prostu więcej czasu, więc filmik jeden pojawi się w środę, a drugi w sobotę. No i dobra, i ja już nie będę przedłużyć, zapraszam Was również na moje inne social media, takie jak TikTok oraz Instagram. No i zapraszam Was do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji na moim kanale, jeśli tego nie robicie, a chcecie być z moimi materiałami na bieżąco, słuchajcie. No i dobra, ja już nie przedłużam, zapraszam Was do oglądania. Okej, moi drodzy, wróciłam do Was ze zmienionym outfitem, bo chciałam się przebrać w coś luźnego i w sumie ja wiem, wy mnie widzicie w tej bluzce już milionowy raz i będziecie mnie jeszcze widzieć w tej bluzce milion razy, bo jak myślę sobie, że przebiorę się w coś luźnego, to to jest pierwsza bluzka, o jakiej myślę. Jeśli ta bluzka nie jest w praniu, to ja ją biorę. A ja ją dosłownie tak kocham nosić po domu, że ją wrzucam do prania naprawdę bardzo często i prawie ciągle mam ją czystą. No ale dobra, mniejsza z tym, słuchajcie. Mój plan działania jest taki. Tam sobie położyłam, słuchajcie, laptopa, tamo. I włączę sobie zaraz jakieś podcasty kryminalne, ale pierwsze może wam powiem, jakie podcasty kryminalne wam polecam. Chociaż, że już chyba kiedyś robiłam na TikToka coś takiego, ale Coś zaszkodzi Julka ci zrobić coś to na YouTubie? Nie, no oczywiście, że nie zaszkodzi. To więc tak, słuchajcie, zaraz wam zrobię ranking tych kryminalnych, tylko pierwszą może pogadajmy, od czego my zaczynamy sprzątanie. Wiecie, co jest w ogóle najgorsze? Że jest gorąco, jest 27 stopni. Pierwsza sprawa, że jestem w tych luźnych spodniach, ale one są ciepłe. Spytacie się mnie, czemu nie założę, nie wiem, jakichś krótkich spodenek, bo wszystkie są w praniu. <laughs> No, dobra. Ale słuchajcie, ja mam zamknięte okno. Mogłabym otworzyć okno, ale ja po prostu bardzo głośno mówię. I jak mnie zaraz ludzie będą z dołu słyszeć na pewno. Na 100%, więc ja się boję i po prostu dlatego okno nie otwieram. Na pierwszy rzut leci, słuchajcie, sprzątanie szafy, moi drodzy. I my będziemy sobie słuchać podcastów i sprzątać szafę. I w ogóle jak ja oglądam u innych Clean With Me, to to nie wygląda tak, że ja na przykład sprzątam i przez, nie wiem, 25 minut sprzątania szafy ciągle do was coś gadam, tylko że ja bym to tak zrobiła, co nie? Ale wiecie, no dobra, ja to chcę nagrać po swojemu, ale z drugiej strony, jak ja mam posprzątać cały pokój, a na przykład bym ciągle do was gadała tylko sprzątając szafę, a później bym musiała jeszcze posprzątać cały pokój, to wy byście po prostu dzień cały i noc przesiedzieli przy tym odcinku. Dlatego też po prostu ja trochę się zainspiruję innymi osobami i po prostu czasem będę podkładać głos pod... Nie, dobra, zobaczycie w praniu, czy tam jak to się mówi potocznie. Słuchajcie, więc tak, pierwszo sprzątamy szafę, a po sprzątaniu szafy ja obstawiam, ja po prostu jestem pewna na 98,9%, że odechce mi się już sprzątać, bo zawsze tak jest, że ja na pierwszy rzut lecę biorę szafę, nie wiem w sumie czemu, jakoś tak mi się przyjęło i zawsze pierwsze sprzątam szafę i później sobie myślę, dobra, to do reszty wrócę, nie wiem, na przykład po obiedzie, że zrobię sobie przerwę. Nigdy nie wracam. I zawsze na szafie się kończy. Dlatego robimy teraz szafę, później zrobię sobie kawę i przy okazji dam wam przepis. Ej, ale w sumie już tutaj wstawiałam przepis na tą kawę. No dobra, ale tak czy siak dam wam przepis jeszcze raz, 50 raz. Zrobimy sobie kawę i będziemy sprzątać dalej pokój. Tak, no. Więc zabieramy się za sprzątanie szafy. Ej, nie widać po mnie, że ja nie chcę sprzątać. To wygląda tak, jakbym ja po prostu była najszczęśliwszym człowiekiem na ziemi, że idę sprzątać szafę. Moi drodzy, słuchajcie, ja zapomniałam, że miałam wam też Nie, otworzyłam okno i już mi pipczą. Przeszkadzają mi, dobra. Miałam wam zrankingować moich ulubionych tych podcasterów kryminalnych, więc... Kurczę, możesz się nie trząsać? Więc, słuchajcie, robimy tak, że ja teraz zacznę sprzątać szafę i trochę wam poopowiadam o tych moich ulubionych podcasterach. I tak, na szóstym miejscu, bo mam 6, jest chyba Michał Larek. I jakby on jest naprawdę fajny i ja tutaj nie chcę, żeby, nie wiem, ktoś pomyślał, że ja go nie lubię. To nie jest tak, że ja go nie lubię, bo ja tego pana naprawdę lubię. Tylko nie każdy po prostu jego podcast jest dla mnie interesujący i na przykład jak czasem wrzucę jakiś podcast, znaczy no ja wiem, że nie każdy jakby podcast ogólnie dla ludzi, nawet jak nie wiem, lubię Michała Myszkę, co nie, Marcina Myszkę, sorry, to jeden mi się podcast bardziej spodoba, a drugi mniej, co nie, ale po prostu jakoś tak, kurczę, wam powiem, że Tam jest coś innego po prostu, bo tam czasem są też jakieś wywiady przeprowadzane na tym kanale, na przykład z jakimś, nie wiem, kimś tam i mi po prostu nie zawsze to siedzi. Nie wiem, czy zrozumiecie, ale po prostu, no dobra, pan Michał Larek jest na szóstym miejscu. Z całym szacunkiem bardzo pana lubię i tak. Lubię w panu to, że pan często <laughs> wpuszcza odcinki, te podcasty znaczy. Więc dobra, następnie na piątym miejscu mamy, słuchajcie, Karolinę Annę.
Słuchajcie, chyba pan Mich... Dobra. Na piątym, później ty na czwartym, ty na trzecim, a ty na drugim. Nie. Słuchajcie,
Michał Larek jest na piątym miejscu, a na czwartym miejscu jest Karolina Anna, słuchajcie. Karolinę Annę lubię, nie mam nic do niej co do powiedzenia. Po prostu ją lubię, ale jest na czwartym miejscu, bo odkąd zaczęłam lubić pana Michała Marcina, kurczę blaszka, pana Marcina Myszkę i ogólnie zaczęłam słuchać podcasterów takich kryminalnych w formie męskiej, to teraz dziwnie mi jest się czasem przyzwyczaić, jak na przykład, nie wiem, ciągle słucham tych męskich głosów i nagle mi wchodzi taka Karolina Anna. I ja ją naprawdę lubię, tylko po prostu czasem mam takie, co jest? <laughs> To jest dziewczyna. Tak, więc dlatego ona jest na czwartym miejscu. Na trzecim miejscu są historie kryminalne na faktach pana Krzysztofa, czekajcie. Pan Krzysztof Michalski. On jest naprawdę bardzo fajny. Ja go odkryłam dosyć niedawno i bardzo Wam go polecam z całego serducha. Następnie mam pana na drugim miejscu, pana Konrada... Sonder. Sonder to jest ksywa, nie pamiętam nazwiska pana Konrada. Ale Sonder to jest ten ksywa tego, czy tam no nazwa tego profilu podcasterowego. I jest naprawdę pan bardzo fajny. Pan Konrad ogólnie nie puszcza tylko takich mega kryminalnych historii, bo puszcza też jakieś na przykład takie, nie wiem, no niekoniecznie, nie każda musi być koniecznie jakoś mega kryminalna, związana z jakimś, nie wiem, jakąś zbrodnią, znaczy, no ze zbrodnią będzie, dobra, mniejsza, mniej istotne. Ale pan Michał, pan Konrad Szymański, tak, jest! Dobra, pan Konrad Szymański jest naprawdę fajny. No i na pierwszym miejscu mamy pana Marcina Myszkę. I myślę, że tutaj nikogo nie zdziwię. Pan Marcin Myszka to jest po prostu ja... Pan Marcin Myszka, oj, pana bardzo lubię, naprawdę, pan jest cudowny mężczyzna. Serio, w ogóle mi się dzisiaj Marcin Myszka śnił. Śnił mi się, ale to było dziwne w sumie. Naprawdę, bardzo pana lubię. Pan Marcin Myszka, po prostu uwielbiam i Strach Story, i Kryminatorium, po prostu ja dzięki panu, ja nie wiem, jak to wytłumaczyć. Dobra, nie, Julka, sprzątaj dalej. Ja nie wiem, jak to wytłumaczyć, ale po prostu ja często uciekając od swoich problemów, w sensie na przykład, nie wiem, chcę odciążyć głowę, na przykład już mam dosyć tego, jakichś swoich problemów, które mam tam, wiecie, na głowie, to po prostu ja Uciekając od swoich, tak to powiedzmy, problemów, idę w podcasty kryminalne i jakby pan Marcin Myszka to jest dla mnie naprawdę taka ucieczka od tych problemów, bo pan tak przegenialnie opowiada o tym, naprawdę. Ja to opowiadam tak, jakbym była, nie wiem, na jakimś spotkaniu autorskim i bym opowiadała tak to twarzą w twarz. Ale naprawdę uwielbiam pana i wiem, że pan tego nie obejrzy, ale ja chcę, żeby pan wiedział, że naprawdę uwielbiam pana i bardzo szanuję pana robotę, bo wykonuje pan niezłą robotę. <laughs> I słuchajcie, moi drodzy, ja się tutaj rozgadałam. My idziemy teraz dalej sprzątać. Ja sobie puszczę właśnie podcasty kryminalne. Myślałam, że tak w ogóle to wam nie pokazałam, jak wygląda moja szafa, moi drodzy, więc tak, słuchajcie, moja szafa w tym momencie wygląda tak, już trochę tutaj poukładałam, tutaj jeszcze muszę poprawić, jeszcze mamy drugą stronę, gdzie są blue, no tutaj jeszcze nie zaczęłam, tak jak widać. I słuchajcie też, jak wygląda mój stan mojego pokoju, tam, jejku, ja mam straszny też syf, muszę poodkurzać. Tutaj, słuchajcie, jest problem z tą szafą, bo ta szafa jest naprawdę, no, dosyć mocno brudna, więc bardzo chciałabym się zająć tą szafą, żeby tutaj poukładać różne rzeczy. Tutaj w półkach chciałabym poukładać, tutaj, tam na pewno chciałabym ogarnąć, co tam jest. I tutaj w sumie jest już git, w sumie dobra, nie ma aż takiego wielkiego syfu, ale na pewno też się odkurzy i nie wiem, co jeszcze się porobi. Okej, i gotowe, moi drodzy. Mam już dwie strony posprzątane. Tutaj proszę bardzo spodnie. Tutaj wszystko po prostu wisi. Na dole są jakieś piżamy i w ogóle, a po drugiej stronie bluzki, topy itp. Itd. Więc słuchajcie, my teraz lecimy robić kawę, a później po powrocie, jak już zrobię sobie kawę, to chyba zabiorę się za tą największą szafkę, już wam pokazuję. Tą największą szafkę, co po prostu, ojejku, ona mi, ojejku, dobra, tam tu jest brudno, słuchajcie, ale chyba już się zabiorę za to, aby mieć to z głowy, bo to naprawdę ta szafka, to no nie wiem, jak to nazwać, no, ona mnie już prześladuje naprawdę bardzo, bardzo długi czas i nie mogę się zebrać do tego, aby ją posprzątać. Mam już kawę, zeszła mi trochę piana, ale to tam nieistotne. Słuchajcie, robimy test.
Zawsze jak robię tą kawkę sobie, to ona nie smakuje jak kawa, ona smakuje jak mleko, takie waniliowe mleko z takim małym posmakiem kawy i to jest po prostu cudowne, bo ja uwielbiam, uwielbiam mleko z kawą, o tak wam powiem. Pycha. Patrzcie, co znalazłam, to jest taka lampka. Patrzcie, jejku, jaka fajna! I zapomniałam o jej istnieniu. Chester, jak ty przepięknie wyglądasz. Jaka ona jest przecudowna, wy widzicie? O, tak robi, taki efekt. Jaka ona jest przecudowna. Zapomniałam o jej istnieniu. Ej, warto jest czasem posprzątać tak dokładniej. Co ty o tym sądzisz? Piękna jest, naprawdę. Cudowna jest. Ej, kurde belka. Ja bym mogła z nią mieć super zdjęcie. Czemu ja jej nie używam, Chester? Też nie wiem. Moi drodzy, przez chwilę nie odzywałam się do Was tak, wiecie, tak no, tak jak teraz. Pewnie mieliście gdzieś tam w międzyczasie lektora, ale tak, żeby się poodzywać, to się nie odzywałam, więc uznałam, że ta oto szafka, półeczka jest idealnym miejscem na to, aby po prostu z Wami porozmawiać o tym, jak oceniam każdy smak ptasiego mleczka, jaki mam. I słuchajcie, ja ogólnie właśnie tak myślę, jeszcze tak szybko Wam powiem, jakie mam to zrobić, bo w sumie już jestem głodna i bym zaraz zjadła sobie obiad. Oj, kurde belka. I zaraz bym w sumie zjadła sobie obiad, co nie? Ale nie wiem, czy jakby już dokończyć to sprzątanie, czy jakby już zatrzymać się w pewnym momencie i zjeść obiad i później wrócić do tego sprzątania. Po prostu zrobić sobie taką przerwę, co nie? Nie boję się o to, że nie wiem, że nie wrócę do tego sprzątania po przerwie, że mi się już nie będzie chciało, bo w sumie już zostało mi naprawdę tak mało, że szkoda by było to zostawić i znowu czekać nie wiadomo ile, aby posprzątać kolejny raz.
Ale powiem wam, że właśnie nie wiem, bo tak, tą szafkę jeszcze posprzątam, będę chciała jeszcze zmienić pościel, będę chciała odkurzyć i w sumie chyba to... I w sumie chyba to tyle, kurde belka. Jakby tak jak myślę właśnie, to chyba tyle będzie. No nie wiem, ale dobra, to jeszcze zobaczymy z czasem. Słuchajcie, teraz oceniam wszystkie smaki ptasiego mleczka, jakie mam. Więc tak, moi drodzy, lecimy z pierwszym smakiem. Jest to shake mango i ogólnie ja mam dwa opakowania. Jedno opakowanie jest w zamrażarce, bo tutaj ogólnie nawet jest, żeby spróbuj po zamrożeniu. I tak, ja jadłam te ptasie mleczko i na tak surowo i zamrożone i powiem wam, że bardziej mi smakuje chyba jednak zamrożone. Nie zamrożone również jest dobre, ale zamrożone ma taki totalnie inny smak, co nie? I oceniam te ptasie mleczko, nie będę robić rankingów takich, że nie wiem, od pierwszego tam do 11 miejsca, czy tam do któregoś ile mam. Mam 11 albo 12 tych ptasich mleczków, czy tam mleczek. Tylko po prostu od 0 do 10 wam ocenię. Albo nie, od 0 do 6. Tak wiecie, taką skalą szkolną, to będzie mi łatwiej. Więc te ptasie mleczko oceniam na taką piątkę po zamrożeniu, czwórkę bez mrożenia. O, tak o. Następnie mamy, moi drodzy, słony karmel i tutaj ja mam jedno pudełko już otwarte, które jest na wykończeniu, więc mam już też drugie <laughs> oczywiście, aby wiecie, mi nie zabrakło, no. I słuchajcie, słony karmel jest mega dobry. Jakby ja cenię ten słony karmel za to, że on naprawdę jest słony. Bo wiecie, może być tak, że czasem są na przykład rzeczy jakieś słony karmel, które są bardziej karmelowe niż słone, a jeśli ja kupuję coś o smaku słonego karmelu, to ja oczekuję, że to będzie słony karmel, a nie sam karmel. Jeśli mam ochotę na sam karmel, to kupuję sobie na przykład ptasie mleczko o smaku, słuchajcie, karmelowym, ale nie o smaku... Czekajcie, teraz muszę znaleźć, chciałam zrobić takie fajne, że kupuję... Nie, kurde belka. Kupuję sobie ptasie mleczko o smaku karmelowym, a nie o smaku słonego karmelu. Ej, dobra, słuchajcie, to ptasie mleczko o smaku słonego karmelu jest taką szóstką dla mnie, jakby naprawdę ono jest przepyszne. Tutaj mamy karmelowe, powiem wam, że te karmelowe dla mnie to jest taka trójka. W sensie jest dobre, ale chyba to jest jeden z takich smaków, które raczej nie kupowałabym jakoś mega z chęcią kolejny raz. Nie mówię, że jest złe, ale są lepsze smaki. Dobra, mamy tutaj też taki z nowości bardziej. To jest z Costy, ze współpracy z Costą, ptasie mleczko o smaku karmel macchiato. Jest ono naprawdę dobre. Tutaj też mam dwa opakowania. Daję temu ptasiemu mleczku taką... Kurczę, czwórkę, cztery, cztery z plusem albo 5. W sumie nie wiem, bo jest dobre. To jest taki nie, dobra piątka, no bo ja uwielbiam cafe latte i uwielbiam karmel, a to jest tak naprawdę połączenie karmelu i cafe latte. I jak już jesteśmy przy cafe latte, to może powiem wam, że właśnie, ej, ja gdzieś powinnam mieć jeszcze drugie cafe latte. Gdzie jest moje cafe latte?
Bo ja tutaj już mam naprawdę samą końcóweczkę. I gdzie jest moje drugie cafe latte? Aha, mama mi zabrała, dobra. Tak, to jest cafe latte, którego mama mi nie zabrała. Cafe latte oceniam na szóstkę, to jest też jeden z moich bardziej ulubionych smaków. Masło orzechowe, szóstka, 6 z plusem normalnie, 6 z plusem, to jest naprawdę, to jest tak pyszny smak. Ja lubię masło orzechowe, ale tak bardziej na przykład jak biorę masło orzechowe, to kupuję masło orzechowe z nutą wanilii, z Biedry, bo jakoś mi bardziej podchodzi ten smak, jak jest z wanilią, ale to masło orzechowe, po prostu te ptasie mleczko to jest totalne, po prostu, o Boże, to jest przepyszne, serio. Dobra, następnie mamy czekoladowe. Czekoladowe to jest taka piątka, ja lubię rzeczy czekoladowe, dlatego mi też smakuje. Teraz idziemy do takiego basica, czyli do wanilii i wanilia, kurde, no nie wiem, no. W sensie ciężko mi jest oceniać i śmietankę, i wanilię. No dobra, nie, ocenię na taką piątkę, czwórkę, czwórkę, bo to jest dobre, to naprawdę jest dobre, ja nie mówię, że to jest złe, ale to nie jest coś takiego, po co na przykład bym sięgała tak ciągle, jakbym, wiecie, miała ochotę na ptasie mleczko. Następnie mamy smak banan toffee. Jest ono bardzo dobre, oceniam na taką czwórkę, a czwórkę ze względu na to, że uwielbiam to na przykład do kaszek mannych czy coś, ale tak, nie wiem, tak samo lubię, ale no jednak mam tutaj kilka innych smaków, które bardziej lubię. I ostatnim smakiem jest waniliowy z galaretką truskawkową. Oceniam ten smak na taką czwórkę plus. Jest dobre, jest ciekawe na pewno. No to jest chyba jedyne ptasie mleczko z galaretką w środku. Jest na pewno ciekawe, moim zdaniem warto, aby kupić. Jednak czy jest to mój ulubiony smak? Nie. Dobra, bierzemy się dalej za wycieranie jeszcze kurzy z dołu i układanie na nowo tych rzeczy. Ej, ogólnie to uwielbiam wycierać kurze. Akurat wycierać kurze to ja bym mogła ciągle. Kocham odkurzać. Odkurzanie jest super, serio, jakby uwielbiam, bo ja zawsze tak, wiecie, wtedy tak ciągle po każdym tym pasku, tak żeby było tak mega dokładnie i w ogóle. Dobra, tutaj w szafce mam ogólnie w miarę czysto, więc tutaj nawet nie będę ruszać, bo ostatnio tutaj sprzątałam, bo tutaj mam książki, które chciałabym sprzedać, ale mi się na razie nie sprzedały. Się będę ogólnie zmieniać pościel i znalazłam taką cudowną pościel z świnką Peppą. Widzicie to? Wy to widzicie? To jest poduszka. Czekajcie, to jest poduszka. A to jest, słuchajcie, kołdra. Nie, to jest za dobre, to jest za dobre. Ja zapomniałam o jej istnieniu. No błagam was, no błagam was. No czy to nie jest cudowne? No co, czy to nie jest cudowne, ja się pytam. Świnka Peppa na swoim rumaku. Czy to nie jest cudowne? Ja cię kręcę normalnie. Cudo.
A w ogóle dużo osób się mnie pyta, jakim cudem mam już jajko Julka, coś jest, skoro dopiero co jakby ten gang mocniaków został wypuszczony. To tak, ja go kupiłam za 5 dych. Ja go jakby nie wygrałam. Ja po prostu, to było za bardzo mnie on kusił, okej? To on do mnie mówił w tej Biedronce, za każdym razem jak obok niego przechodziłam, to on do mnie mówił, więc koniec końców było trzeba ciebie kupić, co nie? Moi drodzy, słuchajcie, wyszło tak, że zrobiłam sobie właśnie przerwę na obiad i zostało mi tylko do dokończenia sprzątania całego pokoju, w sensie, dobrze powiedziałam? Że wiecie, do końca sprzątania całego pokoju zostało mi tylko odkurzyć podłogi. Odkurzyć podłogi. Jezu, ej, coś dziwnie, ja muszę się dożywić. Rozumiecie, o co chodzi? Po prostu ja już, ręka już mi drży, ja muszę się dożywić po prostu. I jak wrócę, to jeszcze tylko odkurzę i będzie już cały pokój sprzątnięty. I słuchajcie, ja zaczęłam sprzątać o godzinie 13:15, jest godzina 15:30, więc w sumie trochę mi to zajęło, a jeszcze nie dokończyłam tak na 100%, no ale to wiecie, tylko odkurzanie, więc to już tak naprawdę prawie koniec. Ja dzisiaj na obiad mam spaghetti mojej mamy, najpyszniejsze jedzenie na świecie, przysięgam. I w ogóle, wiecie, jakby <laughs> nie wiem, czemu ja wam to mówię, ale wiecie, tego nie widać, ale mam jęczmień na oku. Teraz już jest lepiej, bo ja go smaruję, ale no nie, teraz tego nie widać, ale naprawdę jakbyście wczoraj zobaczyli to, jak wyglądało moje oko z rana, ja się przestraszyłam, że mi eksploduje, naprawdę, no. Ale nie eksplodowało, jeszcze żyję.
Ja już jestem
Jestem po obiedzie i zostało mi tylko odkurzenie pokoju. Tutaj, jak widzicie, jest krzesło na moim łóżku, bo położyłam, aby mi nie przeszkadzało. I słuchajcie, ja się muszę trochę szybko ogarniać, bo tutaj spontanicznie wyszło, że wychodzę z przyjaciółką. No mam jeszcze niby z 40 minut, ale wiecie, jeszcze będę musiała poprawić kucyk, no co mi zajmie, nie wiem, z 5 minut, ale dobra, nieważne. Jeszcze wyjść z psem i w ogóle, więc teraz szybko odkurzamy i to już będzie koniec. Jestem bardzo, bardzo zadowolona z tego, jak wygląda teraz mój pokój. Jest taki Oj, spadła lampka. Jest taki lśniący, jestem taka zadowolona po prostu, że zmotywowałam się do tego filmiku, naprawdę. Ja będę mogła nagrać też taki filmik, jak będzie się zbliżać zima, w ogóle no, jak będą się zbliżać grudzień, co nie? To wtedy też zrobię taką mini metamorfozę mojego pokoju na taką, wiecie, taką świąteczną. Ale dobra, ja już nie przedłużam i zabieramy się za odkurzanie.
Okej, moi drodzy, ja już odkurzyłam w swoim pokoju. Idę jeszcze jako dobra córka, odkurzę cały dom, aby mamie się zrobiło miło i pokazuję wam efekt końcowy mojego sprzątania. Słuchajcie, ja tak jeszcze wspomnę, bo nie pamiętam, czy mówiłam. Zaczęłam sprzątać około godziny 13:15. Jest teraz godzina 16:40, 30, ale patrzcie to, jakby ja zaczęłam, jakby zrobiłam sobie przerwę o... Dobra, nie, powiedzmy tak, sprzątałam od 13:15 do około 15:20, co nie? No i później teraz jakieś 10 kolejnych minut tutaj to ogarnięcie, wiecie, no, odkurzenie. Więc uważam, że jest to taki optymalny czas. Nie jest najgorzej, nie jest najgorzej. Ja idę teraz odkurzyć cały dom i już zaraz pokazuję wam efekt końcowy, bo mi się bardzo podoba. Lśni tu super. Tylko wiecie co, szkoda, że nie widać tej pościeli, bo ona jest taka przecudowna, żebym chciała, żeby ją było widać. Ale no nie będzie jej widać, no bo tak.